Co z nami się dzieje? Po obejrzeniu reklam zdecydowałeś się zgłosić i zostałeś zatrudniony na nocną zmianę w Bob's Cleaning. Ciekawe, czy to na faktach, chyba nie.
Wątpię. <laughs> Na Robloxie.
No, chyba nie. Ale całkiem w porządku zrobione.
Wygląda jak Party Hard albo Hotline Miami. Tak graficznie.
Graficznie to mówię, y, Fears to Fathom, no albo jakieś takie low poly game. Jak lubisz fabularne horrory z fabułą, to mówię, Mouthwashing musisz spróbować. Bo to jest psychologiczne, ale jakby z fabułą.
Nie, nie, nie.
Spoko.
Ja to lubię horrory, które są bardzo straszne, albo nie wiem, co mi się musiało stać, żebym horror grał.
No ja, ja bardzo lubię klimacik horrorowy, jak jakiś ma dobry. Jakby sam klimat może mnie zachęcić do gry, nie? Kurde, jakie głośno.
A!
Elo.
No O!
Elo. Elo.
O!
No D D, no cap.
Mhm.
Tylko kurde, mnie tak z klimatu ten twój skin <laughs> Batmana <laughs> dezorientuje.
Dobra. Czekaj, ja tutaj muszę wziąć suppliesy.
Aha. Czemu ty masz szczotkę, a ja nie mam?
Explore the gas station.
Czemu nie mam szczotki?
No bo nie wziąłeś z bana. Idź weź.
Czy ja jestem gorszy jakiś? Przepraszam bardzo. Ale ja już nie...
Explore the gas station.
Ja już nie mam tego, to ty zajumałeś tą szczotę. Aha.
Co tam robić? Explore the gas station.
Poznaj stację benzynową, musimy zwiedzić ją.
Radyjko scyka. Cleaning in the shop section.
Nie ma radia. Prawa autorskie.
Check the job info inventory.
No serio, no... Robloxy każecie mi tu płacić. Klucze. Tu są w razie czego klucze.
Check the job info inventory. Jakie job info, kurwa?
Nie wiem. I jeden pamiętam, że ktoś horror reklamował, yy, statkowy jakiś horror i podobno mega polecał. Jakiś gościu. Że mega zajebisty podobno był.
Że jaki?
Nie wiem, ale jakiś yy, ze statkiem.
O! Mam to.
Co masz?
Description. Our whole cleaning staff randomly disappeared, so we're giving Bob's Cleaning a try.
No ja nic nie widzę.
Please clean the whole store, top to the bottom. The warehouse might be locked, but the key... Mhm. Trzeba sprzątać.
Pu, pu, pu. Czyszczę. Musisz użyć prawego... Prawidło... Co?
A ty nie masz equipment, bo ty nie wziąłeś z
Prawidłowego sprzęta do czyszczenia, ale ja nie mam tego sprzęta. A czemu ty masz?
Dobra, to ja to posprzątam na szybko. No bo z wana wziąłem.
Było mi coś zostawić.
Ale nie mogę nic zostawić. Mi, da, mi od razu wszystko dało.
Bo, bo pierwszy byłeś.
Możliwe.
Zamknę to. Poślizgnąłem się na bananie. <laughs> To niezły horror. Czy ja kucam? Chyba nie. Ej, czy ja kucam?
Nie.
Aha. Sprzątaj to. Sprzątaj to. Właśnie.
Widać, widzisz, co robię? Spójrz na mnie.
Kurde, tu każą płacić zawsze. Jak ty to robisz? Ej, ja też mam mop.
No kurwa, ja dopiero teraz jak już skończyłem.
<laughs> Ej. I think I should get... Y, co? Pomyślę, że następnym razem powinnam zrobić łazienkę. Ja nie jestem ona. The client said... Y, klient powiedział, że gdzieś zostawił klucze do łazienki, muszę go znaleźć.
A to klucze...
Klient? Nie wiem, klucze może.
Hmm?
Hmm? Ty widziałeś coś?
Nie wiem. Ja chyba słyszałem tylko dźwięk jumpscare'owy, ale...
Ja nic nie widziałem. Ale nie był straszny.
No, to widziałem tu coś.
Co? Ty jesteś jakiś pijany.
Nie, tu, by, tu stał ziomek normalnie.
Jesteś pijany.
Jakiś taki pat... Jakiś taki...
Je nie, jesteś pijany.
Jak... Nie, jakiś taki patyczak dziwny.
Patyczek. Jest pijany jesteś, co ty gadasz?
Patyczak. Taki...
Za dużo Arnoldów wypiłeś.
No serio mówię. Czy gdzie są bathrooms? Unlock and enter the bathroom. Ale gdzie to jest? Jakbyś mi powiedział, to bym był bardzo... A tu są, okej, jestem idiotą.
Odblokuj jeden, wejdź do łazienki. Dobrze, to ty idź pierwszy. Idziesz pierwszy. Ja. O kurde.
Ale... Ale nasrane.
A ja idę. W sensie, no trochę się cykam nawet wyjść.
Czego?
Nie wiem, może jakaś bestia tam być. Open the door. Ej, zamknęli cię! A jednak nie. Koniec. A, pijany jakiś. Ból... B, co? Billy i Erika? Aha, geje.
Nie zamykaj mnie tu. Spokój się, bo mam maskę.
O, słyszałeś?
No, coś słyszałem.
Paczka spadła.
Tylko najgorzej, jak ktoś będzie nas gonić. No, widzisz. Pudełko spadło. Normalna rzecz. No się to połóż. Ja mam mop, żeby się bronić. A ty wybielacz.
To jest...
Jak będzie jakiś potwór, rzucasz wybielacz w oczy i martwy. <laughs> Ej, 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 spójrz się tutaj.
Widzę.
Kwera.
Kup to.
Nie wiem, czyść.
Też. No jak ty... Ty się zastanawiasz pewnie, czemu ty nie możesz czyścić, jak trzymasz E, nie?
Nie no, czyszczę.
No ale niektórych rzeczy.
Nie no, czyszczę.
Ale ty trzymasz mop, ty trzymasz mop, ty trzymasz mop i na ścianę na przykład.
A, tego nie mogę. Dobra, to ty mopuj. What?
Gdzie ostatnia rzecz?
Ej, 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 odejdź od tych drzwi, odejdź od tych drzwi, odejdź od, odejdź od tych drzwi.
Czemu?
Bo słyszałem głos. Głos słyszałem, jak przychodził. O kur... Gdzie ty jesteś?
Okej.
Ej, gdzie ty jesteś?
Tu.
No to chodź, bo tu jakaś istota chodzi, pozaludzka. Mogę na górę?
Weź próbowałem.
Ej, dawaj tędy.
<laughs>
Ej, dawaj tędy. Ja cię nie widzę, Batmanie.
Tu jestem.
The Power Box. Coś słyszałem, jakby chodziło. I jakby przyszło i odszedło, nie?
Ja nie wychodzę stąd.
Musimy naprawić skrzynkę elektryczną.
Dobra, chodź.
Ej, a ty masz latarkę? Nie masz latarki.
Tu jest chyba Electric Box.
Stoję na czatach.
Ta, naprawiam.
O kurde. O kurde. Najgorzej, że nie mamy broni ani nic. Co ty robisz?
Hmm?
Co ty robisz?
Gdzie jakiś note? O! Note tu jest. You realize you shouldn't be out this late. People have been going missing lately. No what?
Zaginieli, wiesz o tym, myślisz, że możesz być nas... Aha, jakiś... Coś nam grozi, w skrócie.
I mówię, jak w Fears to Fathom to były takie jakby story i to były jakby na faktach.
O, Van Getin.
Aha. I tyle?
Koniec! Stało się!
I tyle?
O, widzisz pajęczak z tyłu. Był!
Ja nic nie widzę, ty jakiś pijany jesteś.
No był! Ty jesteś ślepy po prostu.
No nic nie widziałem. Czy my jakby... My chyba ominęliśmy tego potwora tyłem.
O.
Czy drugi dzień?
No
Nie, drugi dzień chyba.
no to jest co innego. Po co my tutaj jesteśmy?
No mówię, może drugi dzień.
O.
Ej, po, ej, poczekaj, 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 idę się odlać.
No i... Dobra. Czemu wróciłeś i nie powiedziałeś nic?
<laughs> Słyszałeś, jak dźwięki wydaje?
Czego szukasz?
Czy ty dedłeś? A.
<laughs>
I am Batman.
View join info. Dinner! Znowu sprzątanie.
Dinner.
Woohoo!
No to jest chyba drugi dzień. A nie, bo my jesteśmy...
No to jest...
Słyszysz, my sprzątamy. O, jaki klimat.
Hmm?
Co ty robisz?
Co ty robisz? Wyjaśnij swoje zachowanie. Przestań impreg-, impregnotować lampę.
Dobra, klinuj to. Masz w E Q pewnie itemy. No i dalej z tą szczotką tylko.
A co?
Ej, ty, ej Boże, <laughs> nie mogę.
Ej, coś podniosłem! Info o pracy, lokalizacja restauracja, opis. Due to short staffing and some other ingredients, the dinner hasn't been cleaned. Nie wiem, sto czterdzieści dziewięć dolarów nam płacą.
No co ty? Dużo, ty!
No. Pewnie jest tu jakiś haczyk. To daje mi kripsy. Tak, tak, tak. Totalnie każdy tak mówi, to daje mi kripsy, nie?
Bo ty masz polskie tłumaczenie. Ja mam po angielsku.
E, Okej, łazienka. Ech.
Mop the bathroom.
Ech. Co to jest za ciecz? No nie wiem, może ktoś coś tu robił?
Można przez drzwi.
O kurw!
To.
Nie widziałeś tego?
Ale czego?
Nie widziałeś tego?
Ale czego?
Nie widziałeś tego? Ch-, to było jakieś S-, S C P sto sześćdziesiąt dziewięć.
No czego? No przecież ja tu czyściłem, to jak? Przecież też bym widział.
No S C P sto sześćdziesiąt dziewięć tu było.
<laughs> Jesteś jakiś nic nie było.
I jeszcze dziurę miało w głowie.
No jak, jak ja tutaj sprzątałem na twoich oczach?
No S C P sto sześćdziesiąt dziewięć, to było jeszcze takie blum było.
No ale to nie było.
Tu było S C P sto sześćdziesiąt dziewięć.
Nie było.
Przez sekundę było!
Przecież ja tu...
O kurde.
<laughs> Trochę się... <laughs>
Było tu S C P, no serio.
Nie było.
No było, nawet dźwięk taki usłyszałem, nie troluj mnie.
No ale jak było, jak sam stałem z tobą?
Ale było! No posprzątałeś i jeśli patrzę na to patrzę i takie blum było i to S C P się pojawiło.
<laughs> A, było, było S C P i było Bloom w grze o sprzątaniu.
No tak, no S C P tam było.
<laughs> Tak.
Ale serio ci mówię.
No.
Wcześniej ty miałeś schizy. Całkiem sporo osób w tym mieście zaginęło. Sheriff has been really worried. Czekaj zaniepokojony, kazał mi patrolować w nocy, ale dowiedział się, co się dzieje. Czyli co się dzieje S C P? Ten facet jest jakiś trochę dziwny, nie sądzisz?
Police officer.
No to ja widziałem takiego ala pasożyta, nie?
S C P pasożyt?
Nie. Co tam? Czekaj, co? Powiedz oficerowi, że nic nie widziałeś. Powiedz oficerowi o tym, co widziałeś. Widziałem coś! Trust me. Widziałem coś.
Niech będzie.
Czy mi... No, niby nie chciało, nie? Czujesz się wprowadzony w lore?
Niby.
Mnie trochę ten Roblox lore zmienia. Give me a call, give me. Dobra, dobra. Jak coś, to dzwonić do niego. Czyli według niego okej, spoko, widziałeś coś, to zadzwoń w razie czego.
No głupie właśnie.
<laughs> Widziałeś ter terrorysta albo zabójcę? Spoko, zadzwoń. No, teraz jak o tym wspomniał, to taki trochę jest... Tak trochę niepokojąco, nie sądzisz?
O, i odjechał po prostu.
No to frajer jakiś, widać. O, widzisz?
Teraz śmieci zostały do wyrzucenia.
Nie wiem, co oni gadają. Wziąłeś śmieci?
Nie.
No ja też nie. Gdzie one są? A, E. Okej, ale którędy? O kurde.
Mystery Meat.
Minco.
Mięsko. Mmm, smakuwa, nie?
Albo się zjadł takiego steka.
Mmm. Soda. Coca-Cola. Dobra, to ty bierzesz te, ja biorę te. Żeby szybciej to...
To weź tam te z łazienki, ja wezmę te ostatnie.
Cover me. Ej, jeszcze mamy najgorsze. A nie, mamy wyrzucić się. To niezłe dźwięki. Dobra, idziemy tędy?
O, tu jest!
No to po co do tego idziesz?
Dobra, nie, nie idę.
To może okrążymy to jakoś, wylurujemy.
No patrz, resę. I co, mamy do niego iść? Nie, dobra, ja idę zadzwonić, to wiesz? Jest tu gdzieś telefon?
Nie wiem. Ale mówił, że jak coś dziwnego będzie, to chyba dzwonić, nie?
No, tylko gdzie jest telefon?
Chyba nie ma w tym problem.
To jak?
No nie wiem, może później będzie, nie?
Dobra. Idziesz do niego, ja stoję tutaj.
Chyba, chyba zwariowałeś.
No idź, taki jest objective.
To, to ty też dawaj.
Dobra, chodź.
Pa.
O!
Aha. Dedłeś?
Nie, uciekłem.
Ja pierdzielę.
<laughs> Dedłeś?
No dedłem, bo jak on od razu do mnie podbił. Centralnie do mnie podbił. Uciekłeś?
No.
Ja pierdzielę. To niezły ending, gdzie dedłem.
Ty będziesz dalej żył, czy to już tak na stałe dedłeś?
No nie wiem, no to chyba już end gry, czy nie?
Nie wiem.
I co, nic nie może zrobić? O.
Nie.
To chyba dalej będzie.
No.
Serio dedłem?
Nie, chyba będziesz, czy nie?
No nie wiem, no ja cię obserwuję, nie?
Jak obserwujesz? To ja to jeszcze nic nie mogę zrobić.
No ja spectate, spektatuję cię. Ta.
No Boże, i co, mam to niby sam grać?
<laughs> No, ja cię spektatuję jedynie.
Jezu.
No to też, to też lipa.
Zaraz. No.
No cóż, idź, idź. <laughs> To jest, to jest part, part lo, rolu.
Dobra, tryhard. Nie mój pierwszy horror na Robloxie. trzysta dolarów za trailer park. A teraz znowu sprzątam.
No.
No ja, ja to są, że ja znowu będę musiał sprzątać. Nie chce mi się tego robić już.
<laughs> Taka robota.
No cztery, trzy razy pod rząd. Chodzi, sprzątasz. Mm. Też zdechnę przy pierwszej lepszej okazji.
No cóż, trudno. Słyszałeś to?
No. Bo tak długo się to robi. Gdzie ostatni? Ma świeczka.
Weź świeczkę. Go
Chyba musisz odprawić ten rytuał.
Tu jest mister Two. I co teraz?
Nie wiem.
No jak to survive?
No survive. Jest za tobą.
<laughs> Ej, nie no, nie mogę.
Jest za tobą. Jest za tobą. Jest za tobą. Jest za tobą. Ej, jest.
Ale to jest szybkie całkiem, on mi prawie to, on mnie zaraz dogoni.
Ej. Ej, jest za tobą. Jest za tobą.
Przewidzę go.
<laughs> Ej, jest za tobą. Ej, nie wiem, czy zauważyłeś, ale potwór jest za tobą. <laughs> Nie wiem, czy zauważyłeś, ale potwór jest coraz bliżej. <laughs> Nie wiem, czy zauważyłeś, ale potwór zmierza w twoją stronę. Oho.
O. Co zrobiłem?
Chyba? I co, chyba ending. O, chyba jestem.
Two weeks later.
Nigdy nie zobaczyłem D.
Po co dzwoniłeś do tego policjanta w ogóle?
Co?
Po co się do tego policjanta dzwoniło?
Nie wiem. Może, że jak singlowo by się grało, to ten potwór by cię dopadł i de- byś dead, nie?
Nie wiem. No to koniec. <laughs> Ale gówno.
Ostro. Uuu. <laughs> No, to znaczy nie było jakieś takie mega, mega straszne. Tak, koniec.
O Boże, jaki... Ale mi się... A, a idź.
Co?
No myślałem, że to jest coś więcej.